Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden. Na początku chciałem podziękować osobom, które wspierają ten kanał. Jest was 5 osób, tutaj się wyświetlacie. Dzięki za wsparcie i między innymi dzięki takiemu wsparciu zawsze mam jakiś dodatkowych parę groszy, żeby zrobić jakąś fajną akcję, taką jak przeprowadzę w ten weekend, o której wam teraz opowiem. Właśnie się pakuję, wybieram się do Rafała z Go Urbex. Przed chwilą nagrałem shorta, ale ten short jakiś tak, no za krótki jest short, żeby opowiedzieć, co się będzie działo. Pokażę wam, co pakuję, w międzyczasie wam opowiem, co planujemy tam razem z Rafałem przez ten weekend przeprowadzić. Jak widzicie, mam tu parę rzeczy, trochę żarcia od kolby, gazy dla obrony, pałka teleskopowa, mamy filtry Graila. Nie wiem, czy to wszystko zapakuję, mam optykę Vortexa, tutaj mam mój plecak, mam stojak, jakaś lina, siekiera, pasy samochodowe, wiadomo, do robienia jakichś plecaków, innych rzeczy. Mam termowizję, którą będę chciał wypróbować, wstać w nocy i przeprowadzić symulację polowania z łukiem bloczkowym. Chcę tą moją symulację przeprowadzić w ten sposób, że jeżeli uda mi się podejść do zwierzyny na dystans do oddania strzału, a termowizja oczywiście ułatwia sprawę maksymalnie. Niektórzy mówią, że nie trzeba w ogóle niczego potrafić, żeby polować, jeżeli ma się termowizję. Sprawdzimy to, czy będę miał szczęście, czy uda mi się podejść do zwierzęcia powiedzmy na te 20, 25 metrów, 15. Urządzenie ma dalmierz i możliwość rejestrowania obrazu, więc jeżeli będę podchodził do zwierzęcia, to oczywiście to wszystko nagram i w tym momencie, jeżeli uda mi się podejść, wykonam jakiś gwizd, chrzęst, inny dźwięk, żeby spłoszyć zwierzę, to też zostanie nagrane. I chwilę później wrócę do miejsca, do samochodu, odłożę termowizję, zabiorę łuk, wezmę mój stojak na matę łuczniczą, łuk bloczkowy, ustawię się w tym samym miejscu, w którym stałem, na tym samym dystansie, gdzie było zwierzę, ustawię tarczę. Jeżeli uda mi się trafić, to znaczy, że polowanie było udane. Jak widzicie, mamy filtry Graila, oczywiście będziemy pić z Narwi, papier toaletowy musi być, piła, jakaś maczeta, jakaś siekiera, lornetka. Nie wiem, co z tych rzeczy zabiorę i czy to będzie wszystko. Oczywiście zabiorę ze sobą plecak. Latarka musi być. I oczywiście, no tu nie wiem, czy nie wyciągnę tego palnika, bo on mi może nie będzie potrzebny. Mam kuchenkę, mam czajniczek, mam jakieś jedzenie, Więc generalnie tak, żeby żyć w jakichś komfortowych warunkach, ale mimo wszystko będziemy mieszkać, powiedzmy, przez weekend na urbexie. Okej, jestem w drugim garażu. Teraz całą masę rzeczy widzieliście, które ze sobą zabieram. Jakby powiedzieć, że to jest jakieś wyzwanie survivalowe czy coś w tym stylu, to myślę, że byłoby to nadinterpretacja faktów i za dużo byłoby to powiedziane. Aczkolwiek ja i Rafał chcemy sobie sprawdzić parę takich survivalowych patentów i nasze spanie w opuszczonym budynku, organizacja tam tego noclegu i tak dalej jak najbardziej będzie realna i jedziemy, że tak powiem, trochę na żywioł. Rafał był w tym miejscu, ja nie byłem, nie wiem, czego się mogę spodziewać, widziałem gdzieś tam jego film jedynie. Mam tu jeszcze trochę innych rzeczy i będziemy oprócz symulacji polowania, którą ja chcę przeprowadzić, na pewno będziemy chcieli przetestować śpiwory, które dostaliśmy do testów. Oczywiście sprawdzić tam żywność. Ja będę raczej spożywał suszoną wołowinę, ponieważ jestem na diecie keto. Rafał ma jakieś tam gotowe dania Leo Food. Jedzenie dostaliśmy od sklepu Kolba. Kolba oczywiście też zapewniła nam gazy, pałkę teleskopową, parę innych rzeczy dostałem do testów, tak między innymi termowizję. Linki do tych rzeczy na pewno w tych naszych filmach z tego wydarzenia będziecie mieli pod filmami. W tej chwili tutaj nie będzie żadnych linków, nie mam czasu, wrzucam to z garażu w czasie pakowania. Część tych rzeczy, które zabieram, to jest po prostu tak zwany backup. Jeżeli niczego tam nie znajdziemy i tak dalej, myślę, że będziemy chcieli to pokazywać jak najbardziej minimalistycznie i jak najbardziej, nie wiem, jak to powiedzieć, tak, żeby to faktycznie było jakieś wyzwanie. To, że zabieram ze sobą ileś tam rzeczy, lornetkę, coś tam, no też spędzimy ileś czasu i chcemy sobie sprawdzić różne rzeczy. Między innymi polowanie, rozpalanie ognia. Rafał zajmuje się prądem i postaramy się rozpalić ogień niekoniecznie tak survivalowo i bushcraftowo. Ja oczywiście pokażę mu metody takie też bardziej tradycyjne, ale coś tam pokombinujemy. No myślę, że będzie fajnie. Myślę, że to jest fajne wyzwanie, fajny sprawdzian. Oprócz tego no, spędzimy ze sobą cały dzień. Oprócz tego, że będziemy nagrywać, no to oczywiście bez jakichś tam i wrzucać coś na Instagram. Możecie śledzić mojego Instagrama, Morden666, zapraszam. Oprócz tego, że będziemy wrzucać te rzeczy, to tak naprawdę no, nie będziemy siedzieć na żadnych social mediach, nie będziemy, po prostu spędzimy czas tak, jak spędzali ludzie go onegdaj, drzewiej, jak to drzewiej bywało. Będzie, myślę, fajnie, no, będziemy mieli do opowiedzenia sobie pewnie masę historii. Z Rafałem znam się, ileś razy żeśmy się widzieli, ale to będzie taka pierwsza okazja, żebyśmy mogli ze sobą spędzić tyle czasu. Mam tu trochę tych sznurków, które kiedyś robiłem na urbexie właśnie z butelek. Trochę waty. Tutaj jest Żeglarska zapalniczka, którą ostatnio Wam pokazywałem i na Instagramie, i w karcie społeczność. No, nie do końca działa to jeszcze tak, jak bym chciał, nie jest skończone, ale będziemy to testować. Tutaj jakaś temperówka, pojemnik na benzynę zrobiony z kapsuły CO2, trytytki oczywiście, kamień do Zippo, żaróweczki, nóż jakiś ganzo, trochę drutu, sznurki, bolas, latarka, no i oczywiście kubeczek na kawę. Także moi drodzy, będę Was informował na bieżąco, nie wiem czy na YouTubie, ale na pewno na Instagramie, więc warto na niego zajrzeć, jeżeli ktoś ma Instagrama. Myślę, że będziemy się fajnie bawić, sprawdzimy kilka survivalowych patentów, spędzimy ze sobą fajnie czas, tak jak to kiedyś ludzie robili bez, nie powiem bez elektryczności, bo Rafał jest bardzo elektryczny i na tym urbexie lubi sobie odpalać te wszystkie elektryczne rzeczy i też to będziemy robić. Ale tak jak to było kiedyś, tak jak ja pamiętam to ze swojego dzieciństwa, z lat młodości, jak to było 20-25 lat temu, więc fajne doświadczenie, myślę, że fajny weekend i mam nadzieję, że powstaną z tego fajne filmy. Dzięki za uwagę, to takie małe info. <laughs> Jeżeli Wam się podobało, oczywiście łapki, wszystkie pierdoły dla zasięgów. Dzięki osobom, które wspierają ten kanał. To dla mnie dużo znaczy, jeżeli ktoś nawet 5 zł chce przeznaczyć na to, żeby wspomóc moją skromną działalność, zwłaszcza że filmy nie pojawiają się gdzieś tam regularnie. Jeżeli chcecie wesprzeć ten kanał, to oczywiście jest przycisk wesprzyj. Jeżeli subskrybujecie, a nie dostajecie powiadomień, to oczywiście trzeba kliknąć dzwoneczek. Jeżeli Wam się podobało, tak jak mówię, komentarz taktyczny dla zasięgów, jakieś pierdoły i tyle. Widzimy się niebawem, oczywiście głównie na Instagramie, jakieś Insta Stories, jakieś zdjęcia będą się przez weekend pojawiać, więc zapraszam. Do zobaczenia na szlaku.